Niego,
No wiesz, ale na przykład jak ktoś się, dajmy na to, nie wiem, spróbuj się o to, że nie wiem, Macias ma za dużo widzów, bo coś tam, no to no daj spokój. On jakby, zacznijmy od tego, że też no, dzięki tej bece na TeamSpeaku i tak dalej, to właśnie Macias bardzo dużo dla Taku zrobił i teraz on się mu za to odwdzięczył.
Macias, stary, No też, prawda? A zobacz.
Co nie zmienia faktu, że jakby on gdzieś się odpalił, to tak samo by, może chwilę by to dłużej mu zajęło, ale miałby wciul widzów, no.
No, ludzie wiedzieli, stary, kto to jest papa, a weź pod uwagę to, że Macias zasługuje na w chuj dużo widzów, stary. On potrafi, kurwa, śpiewać, grać na harmonijce, beatboxować, grać na klawiszu, kurwa, i kopać, kurwa, w głowę lamusów.
No, oczywiście, że tak. On dużo... No, <laughs> ale bez kitu. Puszki z głów strącać.
Serio, serio, okay.
<laughs>
Macias jest multitalentem. Macias is love, Macias is life. That was true, bro. Dobra. Czaty za dzisiejszego streama.
No wiesz, ale tak samo sądzą ten.
Up, make him say it with his chest. Get right when I hit him with this left. Double G, what you mean, bitch? I ain't wearing guess.
Hey, Glock on me, but I'm sipping on this tech. Got birds all type shit, they flocking through the nest. Earn stripes in the field with a tech like a ref. Shit, I'm born Jim Jones, got me feeling like a vet. Hey.
Oh, shit, what the fuck?
Oh, see, what the fuck?
On the shit, but I can't get flush.
Yeah.
Hey, fucking on your aunt, I'm your aunt.
A.
Niggas trash.
Dobra, jestem. Jak będziesz w Łodzi, to ten. Polecam Nimfetka36. Dobra jest.
Boże.
100, 150 bierze, ale jest spoko. Tylko jest kurwa przygłupia, bo jak byłem u niej, stary, i ściągam koszulkę, ona mówi: o, ale masz kurwa orła patriotycznego na klacie.
<laughs>
A to jest kurwa sowa.
Ale masz orła patriotycznego.
Ta, ona mówi, ale masz orła na klacie, co ty jesteś patriotą? A ja z kosiarem wcześniej wypiliśmy po pół litra i przed wejściem zajebaliśmy po 200 i wszedłem i zasnąłem na godzinę. I mi 150 zł zapłaciłem za godzinę dżemki. Zdarza się i tak.
O, ciocia ci napisała coś na streamie.
Kurwa, stary, ja nie wiem, ty tak jest. Co mi ciocia napisała?
Ej, okurwiłem właśnie ostatni posiłek w ciągu tego dnia.
Nie wiem, co mi ciocia napisała.
Ile dzisiaj H-stream?
Co chodzi?
Mama, masz fajną pupę.
No dzięki. Też kiedyś będziesz taką miał.
Młody, to moja pupa.
A już nie chcesz siosi Jany?
Co?
Cio?
Co? Co?
Nic nie mówiłem.
O co chodzi z Dianą?
Nie wiem właśnie. Się zastanawiam. O co chodzi, młody?
Ja już nie chcę do siosi Jany, chcę do mamy. Tak mu powiedziałem.
Dobrze, a o co chodzi z ciocią Dianą, Santiago?
Już nie chcę z siosią Janą.
A co się działo?
Bo siosia Jana nas nie pilnowała.
Aha.
To siśko.
A, dobrze, dobrze. No to nie będziesz musiał już do niej chodzić. I na opiekunkę wam znajdziemy.
Tak, już napisałem.
Ozie.
No. Chodź. Co się tak tam drzesz? Zamknij mordę po drugiej stronie.
Zamknij mojte.
No.
Jestem...
Idziemy na szpital może, co? Zapytamy się, czy znałem jakiegoś księdza.
No ale ten, kurwa, dzieci mówią dużo, wiecie, o co chodzi.
Dobra.
Nie mówię tego przez przypadek. Ale ta Kulinski Smash paruwa to jest dużo.
To ta?
Nie.
Czarna cała była?
Prawdopodobnie tak.
No to tam stoi jakaś naprzeciwko.
Tu.
No, to jak coś, to tutaj karetka stoi.
Siema, byku, fajnie, że mi wyjebałeś w auto. Chuj ci w życie.
<gasps>
Jebać ci starego. <clears throat> Tak się kończy frajerów.
Ha!
Santiago, ucz.
Fajejów się kończy! To jest kurwa pan Małpa. Oj, pan Małpa!
No i pan małpa. Dokładnie tak.
Oj, tata. Siema, fajna nowa nuta, dziękuję.
To widzę, że dużo syna nauczyłeś, jak mnie nie było.
<laughs> Co ci mogę powiedzieć, no.
Tata okupywał szmaty, uczyli mnie wujkowie.
Co, co?
Co robiłem?
Niś.
<laughs> Jakie szmaty?
Do podogi.
Zakopywałem jakąś <laughs> dzisiaj.
Kogo?
A powiedział, że do podogi szmatę.
Kogo zakopywałeś?
Co?
Kogo zakopywałeś?
No jakąś kurwę.
No. Santiago przy tym był?
Nie, nie.
Nie.
No.
Nie chciałem.
Ale zajebiście ćwiczy, co?
Te GoPro dalej chyba nagrywa, więc je
No i Charlotte, rozjebałem ci dzisiaj koleżankę.
Nie no, wyłączyłem je, spoko.
znicz najlepiej.
Charlotte.
Oj, oj.
Charlotte.
Ale da się je chyba sprzedać, tak mi się wydaje.
Czekaj!
Czekaj, zadzwonię do Doriana, może jest. I on nam powie.
Charlotte.
Co?
Nie ma go.
Rozjebałem ci koleżankę dzisiaj.
Zobaczę, jak to w ogóle, kurwa, się obsługuje.
Jaką?
Diana.
A w pizie ją mam.
No i dobrze.
Zabiliśmy ją prawie.
Prawie.
Jak się odpala
A to
No ja już jej napisałem,
latarkę?
zabijcie ją, jak moje dziecko źle traktuje, to wiecie.
żeby się nie pokazywała i że już nie będzie się opiekował moimi dziećmi.
No, bez lipki, to można włączyć, wyłączyć w każdej chwili. A kartę wyjebałem starą.
A w porządku się wydawała. Skąd masz?
No wydawała się, ale jakby
Skąd to masz? Skąd to masz? No skąd to masz?
Ośtałem.
A od kogo dostałeś?
kurwa ma ktoś dzieci krzywdzić przez to.
Od wujka silnego.
A mówiłeś, że jesteś gitem, nie frajerem, haha, skonfidowałem cię, i co, i co, i co? A, już, już, już.
Bijemy wujka taśmę, bijemy wujka taśmę, chodź.
<laughs> Dobrze.
Podoba się latareczka od wuja sztywnego?
O, wujek. Tak, o, powiedział, że jestem frajerem, bo powiedziałem, że o siebie. A chciałem...
O nie, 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 nie.
Nie no, żartowałem tylko.
Bez frajerii i bez... Wiesz czego.
Właśnie, nie frajerem!
Żartowałem tylko, piąteczka. Ej, już, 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 starczy, starczy, młody.
W kojano!
Starczy młody, piąteczka.
Ej, w ogóle jestem na radiu.
Piąteczka.
No. No i super.
Kto kurwa, coś pierdoli na...
Diana testa cycka.
<laughs>
Kurwa.
Siwny!
A, dawaj z nami. Co jest?
Siwny!
Normalnie.
Daj mi swój numer.
Ja już ci daję, poczekaj.
No i co, cwaniaku?
Pisz 363
No.
myślnik 9224.
Zobacz, Adek udaje ciebie. Klauna.
No twoją starą udajesz, kurwa. Ten młody chyba w chuj dopiero.
Dobra, skacz samolotem do wody.
Come on, bro.
Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie śmiej się ziemię.
Nie śmieję się.
Tutaj Ujo Śmejw.
Cześć, wujo Smurf.
Cześć.
Co tam u siebie?
To ja Ujo Śmejw.
Dobra. To zapisuję twój numer, wujo Smurf.
Ojzie.
Jago.
Cicho mama, robię żarty.
Komu?
Słyszałem.
Sio, nie słyszałeś.
Słyszałem.
Nie słyszałeś.
Słyszałem.
Dzwoniłem do wujka Śliwnego, mówiłem, że jestem wujo Śmejw.
<laughs> Na pewno nie będą wiedzieli, że to ty. Patrz, ale ja patrz. Patrz.
Patrzę.
Masz telefon, nie?
Tak.
Wejdź w telefon, wiesz, gdzie są aplikacje?
Tak.
To tam masz taką aplikację jak modulator głosu.
Kurwa, to nie wiem.
Pobierz ją sobie na telefon, umiesz, czy nie?
Nie umiem.
Kurwa ze szpitala.
Ty, a może młody steroryzuje te nowe nianie?
Ej, bo to są kamery.
Dobra, dawajcie, wyjebane, młodego nie posadzą.
No ja mam.
Zasłania mnie wielkim ciałem.
Młodego nie posadzą.
To na jodę, to na jodę.
A?
Podskocz sobie młody jeszcze.
A jodę?
Podskocz sobie, Santiago. No i sobie.
<laughs>
O kurwa.
Jeszcze raz podskocz.
Staś! Staś!
Podskocz sobie, młody, podskocz sobie.
Staś!
Gdzie on jest?
Gdzie ty? O, teraz, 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 młody, już.
Staś!
Jebany jak
Co jest?
No szanujcie dupę, kurwa, co wy, szanujcie dupę.
Co jest?
Staś, wszyscy Staś!
Chudutki.
Szybko! Santiago mówi kuśni! Wstań! Kto wstał? No właśnie, jak Santiago mówi, to się wstaje, a jak Santiago nie mówi, to się nie wstaje. Pał, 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 pał. Tatę nie, bo tatę kocham.
O, mój syn. No, kurwy jebane. Na glebę!
Dobrze.
Dobrze.
O kurwa.
Dobra, młody może ten.
Młody na akcję może iść.
<laughs> Młody dobre nawyki ma na akcję, go nie weźmiemy tutaj spokój.
Ale nianie może sobie sam już teraz znaleźć.
W przyszłości to... <laughs>
Przykuję sobie ją do nogi i będzie za nim lecieć.
I to jest nabój.
<laughs> Na smyczu będzie nianie nowe trzymał.
W istocie jest jeden abój.
Serio?
O kurwa.
No, bo tylko jedną nianię potrzebujesz.
Ja miałem 0.
<laughs>
Ale nie naciskaj na spust, dobra?
Później ci dołożymy drugi.
Santiago, bo będzie przypał.
To.
Santiago mówi kuśni!
Mam jeden abój. Wstań! O! Tata, nie umiesz! Jak Santiago nie mówi, to nie stajesz.
No, młody nie mów jeszcze raz.
Wstań! Wstań!
Ale kurwa, to nie moja wina.
Santiago mówi wstań! Dobrze, wujkowie piąteczka. Mamie zniknęło 130 zł z portfela.
Jedziemy mamie pokazać, jak potrafisz?
Tak.
A jest mama?
Dobra. No zaraz zadzwonię.